Cię bardzo serdecznie. Domyślam się, że jesteś ambitną osobą, masz cele i chcesz to wszystko zrealizować. Pytanie jest, czy produkt, czy usługę, czy informację, czy historię, którą masz dzisiaj do zaoferowania, warto dostarczyć na wielką skalę. Czy to może Ci pomóc w realizacji Twoich celów? Domyślam się, że tak. Dzisiaj każdy używa jakiejś strategii do tego, aby zarabiać pieniądze. Większość ludzi używa strategię, gdzie zamienia dużą ilość czasu na bardzo małą kwotę. Ta strategia jest naprawdę ograniczona. Dlaczego? Bo jest tylko 7 dni w tygodniu, doba ma tylko 24 godziny i każdy jest sam. Ale jak widzę cele i ambicje osób, to oni chcą żyć jak chcą, kiedy chcą, z kim chcą, gdzie chcą, za ile chcą. Chcą żyć tak, żeby móc powiedzieć każdego dnia, czuję, że żyję. Pytanie jest, jak można przejść z tego miejsca, w którym się znajdujemy, do miejsca, w którym tak naprawdę chcemy być. I chcę Ci powiedzieć o jednej umiejętności, która może Ci pomóc przejść szybko, trwale. A przede wszystkim będzie to umiejętność, na którą jest zawsze zapotrzebowanie. Ta umiejętność jest unikalna, bardzo rzadka i naprawdę świat za nią płaci dzisiaj potężne pieniądze. Jaka to umiejętność? Wystąpienia biznesowe. Zastanów się, jeśli dzisiaj prowadzisz biznes, to często jest tak, że wychodzimy i szukamy klientów na mieście. Co by było, gdybyś w bardzo krótkim czasie mógł dostarczyć to, co masz w ofercie, do wielkiej ilości ludzi? Mała ilość czasu, wielu klientów, duża sprzedaż. To może Ci pomóc osiągnąć, jeśli opanujesz umiejętność wystąpień biznesowych. Być może pracujesz na etacie jako pracownik. Zauważ, jeżeli dzisiaj poprowadzisz większą ilość osób, pomożesz zrealizować im cele, staniesz się liderem w swojej firmie, mogę Ci zagwarantować jedno. Będziesz pierwszą osobą, która zostanie wyznaczona do awansu. Być może znasz się na czymś, jesteś ekspertem. Sztuką jest dzisiaj poukładać tak wiedzę, aby dostarczyć ją na rynek i zarobić na tym. Jedno, co mogę zagwarantować, na świecie są ludzie, którzy są gotowi zapłacić właśnie Tobie za to, co już wiesz. Masz doświadczenie, znasz odpowiedzi na wiele pytań, wystarczy się tym podzielić. Każdy dzisiaj z nas sprzedaje informacje w ten czy nie inny sposób. Żyjemy w erze informacji. Ale także zaczyna się inna era transformacji. Dlatego nie zapraszam Cię na szkolenie, tylko zapraszam Cię na warsztat i trening. Dzisiaj chodzi o to, żebyś potrafił albo potrafiła użyć umiejętności wystąpień biznesowych na dwóch scenach. Na scenie życia prywatnego i na scenie biznesu. Na tych dwóch scenach stoisz każdego dnia. Wszystkie informacje na temat warsztatu, który się zacznie już 27 maja w Krakowie, w hotelu Best Western znajdziesz na dole. Jest tam link, możesz sprawdzić wszystkie informacje. Jeśli dzisiaj chcesz dostarczyć wartość szybciej, większej ilości osób, a przy tym zarobić naprawdę Sporo nie może Ci na tym warsztacie zabraknąć. Wielu gości specjalnych. Będziemy współpracować na jednej scenie z Mariuszem Kałamagą, a także z aktorem Piotrem Szwedesem. Wspólne doświadczenie, wszystko po to, aby każdy mógł użyć umiejętności już po wyjściu z tego warsztatu. Wiele wyzwań, wiele atrakcji. Scena jest wszędzie, Ty na niej stoisz. Pytanie, czy możesz być jeszcze lepszym mówcą i spełnić wszystkie swoje ambicje i cele jeszcze szybciej. Ja wierzę w ludzi i wierzę też w Ciebie. Jeśli to jest coś dla Ciebie, na dole wszystkie informacje i do zobaczenia już w Krakowie niedługo, bo w maju. Hotel Best Western, wszystko organizowane przez grupę vantis. Pozdrawiam, Krzysztof Hillar.